Mijający tydzień stał pod znakiem pozytywnych i negatywnych niespodzianek wynikowych. StockWatch.pl sprawdził, co zmieniło się w fundamentach kilku znanych spółek oraz jak przełożyło się to na wycenę ich biznesów. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na dzisiejszy przegląd analiz spółek. Emocje z wyborami w USA już opadły i uwaga polskich inwestorów znów skupiła się na sezonie raportowym. Okazja tym większa, że w samym środku listopada wynikami podzieliła się spora grupa dużych i znanych firm notowanych na GPW. Wśród nich nie zabrakło niespodzianek zarówno tych in plus, jak i in minus. W ostatnich dniach pozytywnie zaprezentowały się takie spółki jak Orlen, PGE, Mobruk, Ferro czy Apator. W efekcie notowania większości z nich zamykają tydzień na plusach. W wypadku Orlenu publikacja raportu pomogła wyciągnąć kurs z najniższych poziomów od kwietnia 2023 i to pomimo, iż finalne rezultaty okazały się zgodne z wcześniejszymi szacunkami. Wzrost notowań to zasługa pozytywnego wydźwięku konferencji i projekcji na ostatni kwartał bieżącego roku. Zarząd podkreślił, że czuje się komfortowo z konsensusem analityków co do wyników w całym 2024 roku, który zakłada ponad 32 miliardy złotych skonsolidowanej EBITDA LIFO. Jak komentuje Dariusz Nawrot, analityk Nobel Securities, marża rafineryjna w czwartym kwartale 24 prawdopodobnie będzie nieco wyższa w stosunku do trzeciego kwartału 24. Wyniki w czwartym kwartale będą niższe rokrocznie ze względu na wysoką bazę odniesienia. Spółka zakłada jednak poprawę wyników w segmencie rafineryjnym i wzrost marż handlowych. Lepszy ma być wynik w energetyce dzięki poprawie otoczenia regulacyjnego. Poprawa nastąpi w segmencie wydobycia ze względu na brak odpisu gazowego. 10 grudnia Orlen przedstawi nową strategię rozwoju grupy na najbliższe lata. W tym kontekście inwestorów mogła uspokoić deklaracja o podtrzymaniu dość szczodrej polityki dywidendowej. Przypomnijmy, obecna polityka zakłada wypłatę na poziomie 40% skorygowanych wolnych przepływów pieniężnych całej grupy kapitałowej. Kwota dywidend nie będzie jednak mniejsza niż dywidenda bazowa, która w 2025 ustalona jest na poziomie 4,30 zł na akcję, a w każdym kolejnym roku ma się zwiększać o 15 groszy. Mijający tydzień dobrze wspominać będą natomiast akcjonariusze PGE. Branżowy gigant przedstawił szacunkowe dane za trzeci kwartał. Według raportu EBITDA wyniosła niemal 2,5 miliarda złotych, a zysk netto około 730 milionów. Oba rezultaty okazały się lepsze od konsensusu. Analitycy ankietowani przez PAP Biznes zakładali odpowiednio niemal 2,2 miliarda złotych i 711 milionów złotych. Jak komentuje Michał Stabler, analityk Nobel Securities, po trzech kwartałach PGE wykonała 80% prognozowanej przez nas EBITDA i 71% zysku netto.
Podtrzymujemy nasze całoroczne prognozy, tutaj 9,5 miliarda złotych EBITDA oraz 3,85 miliarda złotych zysku netto, choć zapewne inaczej ułoży się EBITDA po segmentach. W czwartek akcje PGE podrożały o 6,2% i oddaliły się od 6,60 zł, czyli poziomu, na którym notowania kilkukrotnie broniły się przed głębszą przeceną. Pełny raport za trzeci kwartał spółka zaprezentuje 26 listopada. Na miano gwiazdy sezonu za trzeci kwartał zapracował z kolei Mobruk. Przychody spółki w minionym kwartale okazały się być o 15% wyższe od oczekiwań, a zysk EBITDA w wysokości niemal 36,6 miliona złotych przebił konsensus aż o 22%. W trzecim kwartale 2024 spółka wygenerowała 80 milionów złotych przychodów wobec konsensusu rynkowego na poziomie niecałych 70 milionów. Jak zaznacza Jakub Sargsyan z biura maklerskiego mBank, przychody Mobruków zaskoczyły pozytywnie w każdym segmencie. Jak podkreśla analityk biura maklerskiego mBanku, jesteśmy pozytywnie zaskoczeni wynikami spółki. Naszym zdaniem publikacja stanowić może przełomowy moment po okresie notowań w trendzie bocznym. Mobruk pozostaje naszym faworytem wśród spółek przemysłowych. Jak dodaje, pozytywnym zaskoczeniem w trzecim kwartale są również marże EBITDA, które rosną szybciej niż oczekiwano, osiągając w analizowanym okresie poziom 45,7% wobec oczekiwanych przez rynek 43%. Zdaniem analityka jest szansa, że jeszcze w czwartym kwartale bieżącego roku Mobruk wróci do marży EBITDA na poziomie około 50%. Jak komentuje Dariusz Dadaj, analityk Noble Securities, wyniki w trzecim kwartale 24 oceniamy pozytywnie, plasują się wyraźnie powyżej rynkowego konsensusu i lekko powyżej naszej prognozy. Spółka notuje istotne wzrosty sprzedaży we wszystkich segmentach podstawowej działalności, zestalanie i stabilizacja odpadów nieorganicznych tutaj plus 73% rokrocznie, produkcja paliw alternatywnych plus 17%, spalanie odpadów niebezpiecznych i medycznych plus 46%. Dodatkowo, jak wskazywał wcześniej zarząd, trzeci kwartał nie pokazuje w pełni obecnych możliwości grupy. Czwarty kwartał 24 powinien kształtować się jeszcze lepiej. A w czwartek notowania Mobruku podskoczyły o ponad 15% i mocno zbliżyły się do tegorocznych szczytów. Oprócz wyników finansowych wzrosty wspierały informacje o przetargach w Rogowcu i Dąbrowie. Istotnym czynnikiem ryzyka wiszącym nad Mobrukiem pozostaje wyrok NSA w sprawie opłaty podwyższonej za składowanie odpadów w 2017 roku. Sprawa ma się rozstrzygnąć już 10 grudnia bieżącego roku. Z kolei w trzecim kwartale dobrze poradziło sobie Ferro. Producent armatury sanitarnej, instalacyjnej i grzewczej odnotował 27 milionów i 15 setnych zysku netto wobec 21,12 zysku rok wcześniej. Zysk operacyjny podskoczył rokrocznie o 11% do niemal 33,8 miliona złotych, a EBITDA o 9% rokrocznie do 38,1.
Skonsolidowane przychody ze sprzedaży sięgnęły ponad 205 milionów złotych w trzecim kwartale 2024 wobec ponad 212 milionów złotych rok wcześniej. Jak komentuje Dariusz Nawrot, wyniki odbieramy wyraźnie pozytywnie. Przekraczają nasze prognozy, są zauważalnie lepsze rokrocznie. Przychody były o 3% niższe rokrocznie, przede wszystkim ze względu na niższą sprzedaż w Polsce, w pewnej mierze również ze względu na przeliczenie sprzedaży z innych walut środkowoeuropejskich na mocnego złotego. Odchylenie od prognoz rynkowych było jednak symboliczne. W podziale segmentowym zbliżone przychody rokrocznie osiągnięte zostały w armaturze sanitarnej o 8% niższe w armaturze instalacyjnej, o 7% niższe w źródłach ciepła. Analityk Noble Securities zwraca uwagę na wysokie marże. Na poziomie EBITDA wyniosła ona 18,6%, co jest jednym z najwyższych odczytów w historii Ferro. Wyższą marżę producent armatury zanotował jedynie w pandemicznym trzecim kwartale 2020. Jak dodał analityk, w poprawie marży zapewne pomógł mocny złoty oraz wynegocjowanie atrakcyjnych cen dostaw towarów z Azji na początku bieżącego roku. Po publikacji notowania Ferro rosły o ponad 6% i otarły się o historyczne szczyty z czerwca bieżącego roku. Jednak nie dla wszystkich spółek miniony kwartał był udany. Zimny prysznic swoim akcjonariuszom zafundowało Allegro, które w trzecim kwartale wypracowało lekko ponad 193 miliony złotych zysku netto, czyli 37% mniej niż zakładał konsensus. EBIT wyniósł nieco ponad 407 milionów złotych i był słabszy od prognoz o 10%, a przychody na poziomie około 2 miliardów 620 milionów złotych jest rezultatem niższym o blisko 2% od konsensusu. Gigant przyznał, że polski konsument nie jest tak silny, jak oczekiwano na początku roku. Jednak to nie wyniki za trzeci kwartał, a słabe prognozy na końcówkę roku okazały się prawdziwym punktem zapalnym. Allegro podało, że w czwartym kwartale 2024, czyli najważniejszym okresie w branży handlowej, spodziewa się spadku skorygowanego zysku EBITDA o 2 do 6% rok do roku. Przed rokiem w czwartym kwartale 2023 skorygowana EBITDA grupy wyniosła ponad 751 milionów złotych. Spółka w prognozie na czwarty kwartał spodziewa się też relatywnie dużej straty w segmencie International. Jak komentuje Sobiesław Kozłowski, analityk Noble Securities, spółka spodziewa się spadku w czwartym kwartale 24 skorygowanego zysku EBITDA o 2 do 6% rokrocznie, co wpłynęło na czwartkowe tąpnięcie notowań o 11,3%. Co ciekawe, Allegro, chcąc złagodzić negatywny przekaz, zasygnalizowało, że rozważa rozpoczęcie wypłaty dywidendy. Spółka już w styczniu zdecyduje, co zrobi z nadwyżką gotówki, która na ten moment wynosi 3,8 miliarda złotych. Jak podkreślił John Eastick, CFO Allegro, dywidenda jest jedną z rozważanych opcji. Jak dodał Kozłowski, oczekiwany na 2025-2026 stabilny CAPEX FCF powyżej miliardów złotych rocznie i ujemny dług netto w 2026 roku to argument za rozważeniem polityki dywidendowej lub skupu akcji. Czwartkowe tąpnięcie znacząco ogranicza ryzyko ABB w najbliższym czasie. W czwartek notowania e-commerce'owego giganta spadały momentami o 16% i otarły się o tegoroczne minima. Finalnie przecena zatrzymała się na minus 11,3%. Tym samym Allegro zaliczyło najgorszą sesję w swojej giełdowej historii. W ciągu jednego dnia kapitalizacja spółki skurczyła się o 4,2 miliarda złotych. Natomiast w nieco bardziej tradycyjnym obszarze handlu sporym rozczarowaniem okazały się wyniki Eurocashu. Giełdowy hurtownik w trzecim kwartale zanotował 3,05 miliona złotych skonsolidowanego zysku netto przypisanego akcjonariuszom jednostki dominującej wobec niecałych 30 milionów złotych zysku rok wcześniej. Skonsolidowany zysk netto ogółem wyniósł niecałe 15 milionów złotych wobec ponad 43 milionów złotych zysku rok wcześniej. W trzecim kwartale 24 sprzedaż zewnętrzna towarów segmentu sprzedaż hurtowa wyniosła około 6,15 miliarda złotych i spadła o nieco poniżej procenta rok do roku. Dynamika sprzedaży LFL dla stałej liczby hurtowni dyskontowych Eurocash Cash and Carry wyniosła minus 4,7%. Spadek wyników na wszystkich poziomach spółka tłumaczyła negatywnymi czynnikami makro i trudnymi warunkami rynkowymi. Jak mówi Dariusz Dadej, wyniki trzeci kwartał 24 oceniamy negatywnie. Plasują się wyraźnie poniżej naszej prognozy i konsensusu. Ze względu na utrzymujące się słabe wyniki spółka zaktualizowała cele finansowe przyjęte w strategii dla grupy. W ocenie zarządu osiągnięcie zakładanych na 2025 wyników finansowych, w szczególności wyniku EBITDA na poziomie miliarda złotych oraz przychodów Frisco na poziomie miliarda złotych może nie być możliwe. Jednocześnie zarząd podkreśla zrealizowanie strategicznego celu dług netto EBITDA, który na koniec trzeci kwartał 24 wynosił 85 setnych krotności. Przedstawiciele spółki podczas konferencji wynikowej przyznali, że nie widzą znaczącej poprawy konsumpcji w czwartym kwartale. Prezes Paweł Surówka liczy w przyszłym roku na wzrost wyników m.in. dzięki dalszej efektywności kosztowej, choć wskazuje też na dużą niepewność rynkową. Eurocash zaznaczył, że nie planuje publikacji prognoz wyników na rok 2025. Wyniki i outlook na końcówkę roku zaniepokoiły inwestorów. W piątek notowania Eurocashu pogłębiają przecenę o blisko 5% do 7,64 zł. W szerszej perspektywie kurs akcji jest o krok od poziomów widzianych ostatnio w 2009 roku. Z kolei trzeciego kwartału do udanych nie zaliczy także Cognor Holding. Spółka handlująca wyrobami hutniczymi odnotowała nieco ponad 28,5 miliona złotych skonsolidowanej straty netto wobec nieco powyżej 28 milionów złotych zysku rok wcześniej. Na poziomie operacyjnym strata wyniosła niecałe 20 milionów złotych wobec 60 milionów złotych zysku rok wcześniej. Skonsolidowane przychody ze sprzedaży były zbliżone do ubiegłorocznych i wyniosły niecałe 500 milionów złotych.
Jak komentuje Dariusz Nawrot, wyniki oceniamy negatywnie. Spodziewaliśmy się słabych wyników, ale rezultaty są jeszcze gorsze od naszych prognoz. W trzecim kwartale 24 do słabego popytu na pręty z branży budowlanej dołożyło się jeszcze przejściowe osłabienie popytu z motoryzacji. W efekcie HSJ w Stalowej Woli osiągnął gorsze wyniki niż w poprzednich kwartałach, przyczyniając się do pogorszenia wyników grupy Cognor. Marża brutto na sprzedaży była zbliżona do zera, co jest poziomem najniższym od wielu lat. Analityk w czwartym kwartale 24 spodziewa się lekkiej poprawy wyników, m.in. dzięki wyższej produkcji walcowni w Krakowie. Zaznacza jednak, że otoczenie dla spółki pozostaje wymagające. Jak mówi Krzysztof Zoła, dyrektor finansowy i członek zarządu Cognora, nie mamy większych trudności w znalezieniu nabywców na nasze asortymenty, ale realizowane przez nas spready spadły o 260 zł za tonę w przypadku kęsów i 575 zł za tonę dla wyrobów gotowych. Dało to łącznie negatywny wpływ na nasz zysk brutto w wysokości ponad 33 milionów złotych. Dodatkowo w trzecim kwartale wciąż mieliśmy jeszcze kosztowne przestoje produkcyjne spowodowane niepełnym wykorzystaniem mocy w zmodernizowanej walcowni w Krakowie, która jest w fazie rozruchu. W piątek notowania Cognor Holdingu tracą ponad 9% i są najniżej od stycznia 2023 roku. Natomiast chudy kwartał, choć zamknięty na plusie pod względem wyniku netto, ma za sobą DataWalk. Dostawca platformy analitycznej odnotował niecałe 6,5 miliona złotych skonsolidowanego zysku netto przypisanego akcjonariuszom jednostki dominującej w trzecim kwartale 24 wobec około 8,15 miliona złotych straty rok wcześniej. Zysk operacyjny wyniósł 10,3 miliona złotych wobec 6 i około 75 milionów złotych straty rok wcześniej, a przychody ze sprzedaży sięgnęły 4,63 miliona złotych wobec 4,56 miliona złotych rok wcześniej. Jak zaznacza Tomasz Rodak, wyniki na niemal wszystkich poziomach okazały się słabsze od oczekiwań. Jak uważa Tomasz Rodak, analityk domu maklerskiego BOŚ, wyniki spółki są słabe i nieco gorsze od naszych wstępnych oczekiwań, natomiast zważywszy na brak nowych kontraktów w okresie trzeciego kwartału 24, nie powinny być wielkim zaskoczeniem dla inwestorów. DataWalk spodziewa się wciąż niższych przychodów w czwartym kwartale 24, natomiast powrotu do agresywnego wzrostu przychodów oczekuje od 2025 roku. Jak powiedział podczas wideokonferencji CFO spółki Łukasz Socha, nasz optymizm i patrzenie z podniesioną głową w przyszłość wynika z analizy wskaźników wyprzedzających. Wartość lejka zakwalifikowanego wzrosła w przeciągu ostatnich kilku miesięcy 40 do 50 milionów dolarów. Mediana prospektu sprzedażowego zakwalifikowanego wzrosła o ponad 50% z 300 tysięcy dolarów do 700. Wartość lejka sprzedażowego jest na poziomie, na którym projekt jest zarządzany przez siły sprzedażowe i wspomagany przez marketing, ale również przez pre-sales.
Zespół SI, naszych inżynierów, naszych analityków danych, w tym momencie praktycznie 70% zasobów firmy pracuje nad rozwojem danego projektu sprzedażowego. To bardziej dojrzały lejk sprzedażowy. Jego wartość wzrosła z 20 milionów do 36 milionów dolarów. 12 miesięcy temu dojrzała wartość lejka stanowiła tylko 50% całości jego wartości. Dzisiaj to jest ponad 70%. No i mamy 9 projektów przekraczających milion dolarów każdy. Czy my jesteśmy w stanie w przeciągu jednego kwartału przyciągnąć 4 klientów po milion dolarów? Jest to założenie optymistyczne, aczkolwiek nie niemożliwe. Jednak deklaracje spółki nie przekonały inwestorów. W czwartek kurs akcji spadł o ponad 18%, a w piątek zniżkuje o kolejny procent. Dziękuję w tym miejscu za dzisiejszy odcinek. Jeżeli było dla Was wartościowe, zostawcie dla nas polubienie pod nagraniem. Jest to dla nas sygnał, że praca, którą wykonujemy dla Was, jest wartościowa.